Wyobraź sobie, że budzisz się jako członek kultury Urma. Jesteś potężnym, trzystokilogramowym tygrysem o niezwykłej inteligencji. Urma to międzygalaktyczna cywilizacja, która osiągnęła szczyt rozwoju duchowego i technologicznego. Ich kultura jest bogata i pełna harmonii. Urma są znani ze swojej etyki i duchowej głębi. Cenią empatię i współczucie, traktując cierpienie innych jako swoje własne. Zdolność do komunikacji telepatycznej umożliwia im głębsze zrozumienie wszechświata i siebie nawzajem. Ich język to złożona symfonia dźwięków. Pomimo ogromnej mocy, Urma nie dążą do dominacji. Ich jedyną słabością jest współczucie dla mniej szczęśliwych istot. Urma to strażnicy pokoju w galaktyce, gotowi pomagać i chronić tych, którzy tego potrzebują, dzieląc się swoją wiedzą i zasobami.